Zapytać o słowa Marcina Najmana, który mówił o pana kategorii. L-testosteron zapewnił, że jeśli ma pan kategorię A, to wystarczy wyciągnąć książeczkę wojskową i to pokazać, co nie ma żadne, co nie jest żadnym problemem. Co pan na to?
No nic na to. Ja mówię, ja nigdy nie działam pod presją, pod przymusem, a już na pewno, a na pewno już nie, nie Marcina Najmana. No. Marcin Najman, Marcin Najman za każdym razem, co jedyne co pokazuje, to brak charakteru, tchórzostwo. No i co tam, przeciwnikowi dupsko pokazuje i widowni, bo, bo, bo od razu przyjmuje pozycję żółwia, albo, albo, albo się kładzie też na plecach, więc pokazuje, poka-, pokazuje swoje jajeczka. Więc na pewno ja na zawołanie Marcina Najmana niczego nie będę okazywał. No, my się tu chyba, my się tu chyba nie do końca rozumiemy. Ja działam na swoich zasadach i ja, ja działam, ja, ja działam tak, jak ja uważam, a nie tak, jak ktoś tego żąda. Znaczy, to jest takie częste, bo mnie, ja powiem panu, że od dwóch lat tak mocno, mocno poznaję ten internet i zasady jego funkcjonowania. Fajnie się w tym czuję. I bardzo mnie śmieszą takie zawołania. Wyjaśnij, żądamy. Kto żąda? Kto? Kto wyjaśni? Kto żąda? Takie apodyktyczne. To wywołuje u mnie politowanie. O, to jest najlepsze słowo. To wywołuje u mnie politowanie. No to Marcin Najman też. Ja mam, ja mam co do niego taki ambiwalentny stosunek, bo raz nim gardzę, a raz wywołuje moje politowanie. Więc w tym momencie wywołuje moje politowanie.